Siemano, to Nitti NIt, dwadzieścia cztery bity. Dzisiaj temat nieco mniej przyjemny, ale bardzo ważny. W tym odcinku postaram się odpowiedzieć na pytanie, co może się stać, gdy wypuszczasz utwór, w którym nie masz praw do bitu. Tyle gadania, zaczynajmy. Pierwszy wariant jest taki, że wypuszczając coś, do czego nie masz praw, może się nic nie stać, nikt cię może nie pozwać i tak dalej. No i teoretycznie jest to dobry scenariusz, ale jednak nie do końca. Bo to oznacza, że nic się nie stało do tej pory, a nie wiesz tak naprawdę, co będzie później. Możliwe, że najgorsze przed tobą. Czego ci oczywiście nie życzę. Często właściciele praw autorskich czekają na odpowiedni moment, aby uderzyć, który będzie dla nich najbardziej korzystnym. Więc możliwe, że jeszcze w nim się nie znalazłeś. Albo że kogoś generalnie nie obchodzi to, czy wypuściłeś. Ale to jest już inny scenariusz. Więc pojawiło się pierwsze pytanie, czy ktoś rzeczywiście sprawdza te prawa autorskie? Odpowiedź na nie brzmi tak. Ludzie to robią, bo im po prostu się to opłaca. A czasami nawet dużo bardziej niż sama sprzedaż muzyki. Oczywiste jest, że istnieją algorytmy, które od razu wykrywają, czy posiadasz prawa autorskie do danego utworu i wtedy twoja piosenka jest automatycznie blokowana. Wbrew pozorom jest to moim zdaniem tak naprawdę najlepszy scenariusz, ponieważ od razu widzisz, że nie możesz udostępnić danego utworu, więc potencjalnie nie będziesz marnował wielu zasobów. Te algorytmy dotyczą jednak sytuacji, w której wykorzystujesz bardzo znany utwór, czyli instrumental z jakichś mega mainstreamowych osób. Znacznie jednak gorzej jest, kiedy wykorzystujesz beat mniej znanej osoby. W takich sytuacjach za bardzo nie korzysta się z algorytmów, tylko po prostu ręcznie śledzi się poczynania swojego bitu. Pytanie, czy producenci to robią? Tak, robią to. Jeśli więc nagrałeś na bicie, do którego nie masz praw i ten utwór cały czas krąży gdzieś tam na YouTubie, czy na innym serwisie streamingowym, to bardzo możliwe, że przez cały ten czas producent obserwuje twoje poczynania i śledzi, co dzieje się dalej z tym utworem. Ścieżki teraz tak naprawdę są dwie. Pomijając opcję, że producent nic nie zrobi z tą sytuacją, co oczywiście się zdarza, są tak naprawdę dwa warianty rozwoju sytuacji. Pierwszy z nich jest taki, że producent po prostu zablokuje twój utwór. Nie jest to zbyt bolesne, kiedy dopiero co wypuściłeś ten utwór i tracisz tak naprawdę tylko mały zasięg, ale jednak dużo gorzej jest, kiedy uzbierałeś już te pięć tysięcy odtworzeń ciężką pracą i nagle w tym momencie zjawia się właściciel utworu i bum, nie ma go. I nagle z YouTube'a wszystko znika i zostajesz z niczym. No i często zdarza się to po kilku latach, kiedy ten utwór leży na YouTubie i dopiero po takim czasie, kiedy już skumulowaliśmy tę ilość wyświetleń, no dopiero się zdarzają takie historie. No i to naprawdę boli. Oczywiście można znowu wypuścić ten utwór, ale jednak to nie jest też do końca dobre rozwiązanie. Czy ten producent będzie cały czas siedział i patrzył, czy go nie wypuszczacie? Pewnie nie. Ale prawdopodobnie raz na rok, raz na dwa lata wpisze waszą ksywę i zobaczy, że jeśli jest tam dużo odtworzeń, prawdopodobnie go zablokuje. Nie zapominajcie, kto jest tutaj tym złym. Mówię o sytuacji, w której producent chce sprzedać bit, a ktoś go po prostu przywłaszczył. No więc nie fair, zachowuje się tutaj osoba, która ukradła ten bit. No jest to oczywiście złamanie prawa, no i brak szacunku dla tej osoby. Oczywiście zupełnie inną sytuacją jest, kiedy bierzemy gotowy instrumental jakiegoś znanego artysty i nagrywamy swój numer. Nie jest to już może taka bezpośrednia kradzież, ale też moim zdaniem nie jest to taki dobry pomysł. Oczywiście nie jestem bez winy, sam niejednokrotnie wypuszczałem utwory na amerykańskich instrumentalach. Tylko w pewnym momencie stwierdziłem, że jest to totalnie bez sensu, no bo wkładam czas, być może pieniądze w stworzenie tego utworu, później wypromowanie go, a koniec końców może się okazać, że on po prostu zostanie usunięty. Więc tworzymy coś, co tak naprawdę nigdy nie będzie nasze. Jest jeszcze drugi wariant, co może zrobić producent i on jest znacznie bardziej przykry. Ale najpierw opowiem wam krótką historię. Jakiś czas temu opowiadałem znajomemu o mojej sytuacji takiej bardzo nieprzyjemnej, którą miałem z pewnym raperem kilka lat temu.
w której zostałem bardzo niemiło potraktowany. Sprzedawałem mu bity na całą płytę, jednak cały czas zwlekał z płatnością. Cały czas przekładał płatność, a to po płycie, a to później i tak dalej, i tak dalej. Jednak było jasno powiedziane, ile konkretnie, za co i tak dalej. Płyta została skończona, wypuszczona, wychodziły do niej klipy, inne różne cuda, no i ja pieniędzy dalej nie widziałem. Rozumiem, że komuś mogło zabraknąć pieniędzy, ale jednak ja nie otrzymałem nawet złotówki. No to już takie, wiecie, naprawdę mega słabe. Już chociaż to, nie wiem, pięćdziesiąt złotych, <laughs> nawet nie, trzydzieści, <laughs> ale cokolwiek, żeby było widać, że ktoś się stara. A to było tylko takie po prostu cały czas zwodzenie i takie no bardzo niemiłe sytuacje. Opowiadałem o tym mojemu znajomemu, a on na to, że wow, lepiej dla ciebie zdarzyć się nie mogło. Oby tylko te utwory się dobrze rozeszły. Niestety zablokowałem wszystkie te utwory, jednak okazało się, że nie była to najlepsza rzecz, jaką mogłem zrobić. Najlepiej wtedy po prostu czekać na sukces danego utworu. I to jest właśnie ten wariant drugi. Jeśli jesteście w takiej sytuacji, to producent może czekać, aż wasz utwór osiągnie sukces. I tak naprawdę dla niego jest to najbardziej korzystna perspektywa, bo jeśli wasz utwór osiągnie sukces, to prawdopodobnie on was pozwie. No i ponieważ ten bit został skradziony, producent nie będzie miał najmniejszych problemów, aby wygrać sprawę. Co gorsza, jest możliwość, że będziecie musieli zapłacić pieniądze, których już nie macie. Zdaję sobie sprawę, że rozmowa o pieniądzach i o takich rzeczach w Polsce nie należy do takich najbardziej akceptowalnych, no ale niestety takie są realia i takie sytuacje się zdarzają. Oczywiście nie mówię tego, aby was straszyć, ale bardziej, aby ustrzec przed negatywnymi konsekwencjami. No i oczywiście życzę, aby takie sytuacje w ogóle się nie przydarzały. Nawet jeśli macie coś na sumieniu. Aby nie mieć takich sytuacji, polecam wam zawsze kupować bit nawet na najtańszej licencji. Jakąś najtańszą licencję list w M P trzy czy coś takiego. Wtedy już dużo łatwiej można się ustrzec takich rzeczy. Zawsze po prostu dobrze mieć jakiekolwiek prawo do tego utworu. Nawet bardzo ograniczone. To tyle w temacie. Jeśli zdarzyły wam się podobne sytuacje, napiszcie proszę o tym w komentarzu. Jestem ich ciekaw. Zapraszam cię również do fajnej rzeczy, aby pracować cały czas nad pisaniem. Napisz w komentarzu swoje cztery wersy, które połączą trzy dzisiejsze słowa. A dzisiejsze słowa będą pochodzić z zemsty, kobiety honoru i mity Greków i Rzymian. Słowo pierwsze. Diamenty. Wylosowane w kobietach. <laughs> Słowo drugie. Jeszcze raz muszę, bo niestety na białą e, stronę trafiłem. Wieniec. I z mitów Andromeda. Fajne trafy dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli film się podobał, oczywiście łapy w górę, bicie w dzwony, subskrybujcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Big up! Mówił do was Nitti NIt, dwadzieścia cztery bity.